Cześć, witajcie. Zrobiłem nowe terrarium dla mojego żółwia. Teraz mu lepiej wchodzić, bo zrobiła mi się tak mętna woda. Czekajcie, o. Zrobiła mu się tak mętna woda. Normalnie z tej perspektywy, nie? To było białe jak to. Jak to. Jak to białe, nie? A teraz zobacz, jak sobie ładnie pływa. On jest teraz duży. Większy, no nie duży, ale trochę duży jest. I też wam powiem, za ile ja go kupiłem. Za 100 zł go kupiłem, więc chciałem wam pokazać nowe terrarium. Zobaczcie, jakiego głaza mama mi specjalnie dla niego kupiła. To co? On się nie dusi, on ładnie sobie pływa. On tak sobie bierze, żeby się dotlenić, ale wchodzi zazwyczaj, jak chce dotlenić, to na tą wysepkę. O. Tu jest troszkę wody, ale jak staje na łapkach, o, jak tak robi jak teraz, nie? To mu może oddychać. I ten. Jak chcecie, to mogę zrobić tak, że go nawet wezmę sobie na rączkę. Brać go na rączkę? Dobra, wezmę. Wejdziesz, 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 wejdziesz. I nie schodź, nie schodź, nie schodź. Pokażemy ci widzom. Kurna, zlas mi. Dobra, nie będziemy go męczyć, bo jak schodzi, to znaczy, że nie chce być brany na rączki. To co? Na razie cześć i czołem.